Cześć wszystkim. Dzisiaj omówimy sobie szybko tak zwany aluminiowy bumper. Zamówiłem go kilka dni temu prosto z Hongkongu. Cena jest to 8 euro, czyli dosyć nieźle, przesyłka za darmo. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda w koło. Jakby ktoś nie wiedział, czy się zdecydować na takie coś, czy nie. Wykonanie jest całkiem niezłe. Tutaj jest skręcany dwoma śrubkami krzyżakowymi. Wewnątrz mamy takie zabezpieczenie, jakby podejrzewam, przed tym, aby nie poharował się telefon w razie uderzenia o ramkę. Oprócz tego to oto zabezpieczenie chroni guziki przed wyciągnięciem. Nie ma innego zabezpieczenia, trochę dziwne. Jak widzicie, tutaj wypchnę guzik i bez problemu on wychodzi. Nie są zabezpieczone w żaden inny sposób. W skład zestawu wchodzi śrubokręcik mały krzyżakowy oraz trzy śrubki. Do skręcenia nam potrzeba dwie, trzecia jako zapasowa. Już Wam pokażę, jak to wygląda na telefonie. Zakłada się to dosyć prosto. Skręcać nie będę. Tak to wygląda z tyłu. Jeśli chodzi o design i wykonanie, jest naprawdę całkiem fajny. Z tym nie ma problemu. Szkoda troszkę, że tu w tym przypadku, że jest złoty. Widać różnicę między złotym kolorem bumpera a srebrną ramką telefonu. Przechodząc do sedna, największym minusem tego oto bumpera, jako że jest aluminiowy, zasięg telefonu drastycznie spada. Naprawdę drastycznie, bo żeby nie skłamać, prawie o połowę. W miejscu, w którym jestem w pracy, jako że jest ogólnie słaby zasięg, to gdy mam bumper ubrany na telefon, nie mam prawie zasięgu w ogóle.
Różnica jest naprawdę ogromna, co troszkę się zawiodłem i po prostu nie będę mógł z niego korzystać w pracy, a nie widzę sensu skręcania i rozkręcania go za każdym razem. Także będę się go musiał pozbyć. Jest mi on niepotrzebny zupełnie w tym przypadku. Nie jest to tylko wada tej oto sztuki, bo wcześniej posiadałem iPhone'a, też zakupiłem taki bumper i nagle spadł zasięg, co byłem przygotowany, że może się tak stać. I od tej pory wiem, że w moim przypadku nie ma sensu kupować aluminiowych bumperów. Jedynie co to mogę je polecić dla ludzi, którzy mieszkają i pracują powiedzmy w dużych miastach, gdzie zasięg jest cały czas maksymalny. Nie stracą wtedy oni na niczym. Jedynym jeszcze mankamentem, jeśli chodzi o wykonanie tego, jest, jak widzicie tutaj, delikatny jakby odprysk. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać na kamerze tutaj. Delikatnie to widać. Tak poza tym ogólnie fajny. Myślę, że używałbym go, gdyby nie sprawa zasięgu. Także w tym odcinku to na tyle. Dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.